Patrzcie, obydwoje się patrzą w tą stronę. Dziękuję. Kurde, ten pistolet jest nieoceniony, naprawdę. Tylko szkoda, że już nam się kończą naboje do niego. Nie! Nie idź tam gdzieś, bo ja cię nie trafię. No, nie chciałem tracić naboi. No, one by się bardzo przydały. A przynajmniej się przydają, to na pewno. Dobra, przejdziemy sobie tutaj. No, ty tam jesteś gdzieś. Może cię trafię. Aj, niestety nie. Gdzież ty jesteś? Tam jesteś. Będziesz miał zamiar tutaj przyjść, czy nie? O, ciekawe, czy da się przez samochód. Oż bycie. No patrzcie. Wow! Nie ma mnie. No i wrogi jest do mnie ten koleżka. No rozkręcaj, rozkręcaj. No jasne, że tak. Tylko że... Chodź, że tu bliżej, no. Nie będę przecież się do ciebie fatygował, no bez przesady. Zamierzasz mnie zabić, czy nie? Szkoda, że się nie da przeprogramować tego robocika. Na pewno jakbyśmy się włamali do tamtego komputera, to byłaby taka możliwość. Ale niestety... No, patrzcie, no. Przynajmniej tyle, że dostałem strzelca wyborowego i tyle dobrze. Dobra. Czy jeszcze tam są jacyś przyjemniacy? Nie. No i dobrze. Te, kamera. A ty jak mnie byś zobaczyła, to by byś dużo mi zrobiła szkody? Bo ja bym bardzo chciał zobaczyć, co tam ci panowie mają w sakwach. No dobra, mniejsza z tym, że nas teraz zobaczy kamera. Zaraz tutaj zlecą się wszyscy. Karabin bojowy. I jeszcze tu jest jeden. O! Za mało miejsca w ekwipunku. No nie gadajcie. Zobaczmy, co tam mamy w ekwipunku. Jakiś bajzel na pewno. Kusza, kusza. Czy kusza nam będzie potrzebna? Jak mamy naboje do snajperki, zobaczmy, ile mamy naboi w kuszy. Ja w ogóle stoję tak <laughs> perfidnie, chamsko na tej kamerze. Myślę, że kusza nam nie będzie potrzebna. Kuszę sobie darujemy, wiecie? Wyrzucimy ją. I bełty do kuszy też sobie wyrzucimy. No. Nie, nie. Bierz pistolecik. No i możemy w tym momencie wziąć karabin, amunicję do karabinu bojowego. <clears throat> Na pewno się nam bardziej przyda niż kusza, no bo z kuszy te bełty lecą tak... Co jest? Aha. Z kuszy te bełty lecą tak po takim... łuku, można powiedzieć.
Ja nie mam pojęcia, gdzie tutaj w ogóle są wrogowie. Nie wiem w ogóle, gdzie ja mam iść. Jak tam mapka wygląda? Jestem w ogóle już na tym poziomie? Nie, muszę niżej zejść w takim razie. <clears throat> No ale jeszcze jestem bardzo ciekaw. O, proszę. Czyżby tu była jakaś winda? Nie, tu jest drabina. O, proszę. Świetnie. <clears throat> Tylko jeszcze tutaj może... O, jesteście tam. I to jeszcze koledzy z ciężkimi karabinami. Myślę, że oni nam <clears throat> nie są potrzebni do szczęścia i nie będziemy koło nich się przekradać. Tymczasem... A, zejdę tutaj jak prawdziwy Splinter Cell. Po drabinie. No nie mówcie, że na górze też była drabina i nie musiałem się przez to przekradać. No cóż, bywa. Moja nieudolność. Dobra, po cichu, po cichu, po cichu. Którędy ja tutaj mogę wyjść? Aha, taka sprawa, tylko druga, że ja nie mogę stąd wyjść. Z tego co widzę. No jasne, że nie mogę stąd wyjść. <laughs> Jednak będę musiał się przekraść obok tego kolesia z wielkim karabinem. No ale cóż, bywa. Nie jest tak prosto zawsze, widzicie? W życiu jest pod górkę, w grach też. Ale zanim to zrobię, to zaraz... Albo jeszcze sobie... Nie, w ekwipunku już nie muszę chyba nic tutaj układać. Chociaż sobie ułożę jakoś to, co mam. Granat gazowy, a tu będzie granat EMP. No. I jeszcze... Tak, zaraz wracam. O. Przepraszam za ten przeskok, ale po prostu coś mam nie tak z gniazdem od słuchawek. No i mi po prostu gra się zminimalizowała i pokazało, że słuchawki nie są podłączone. Musiałem zapisać grę i jeszcze raz ją wczytać. To nie ja. Ho, ho, ho. Strzelec wyborowy. Dziękuję. Jeszcze ktoś ma zamiar tutaj w ogóle wychylić głowę? Nie? No to morda w kubeł. Przypomniał mi się teraz ten. Oho. Przypomniał mi się teraz Madagaskar i król Julian. Jeszcze ktoś cały dygoce? Nie? To mordę w kobał. Dobra. Sprawdźmy w ogóle, co my tutaj mamy. Co oni w ogóle mieli przy sobie.
Bardzo chętnie przyjąłbym jakiś... Nie, kredyt niekoniecznie. Ale bardzo chętnie bym przyjął jakieś naboje do pistoletu. To jest karabinu bojowego. Kurde, wszędzie do karabinu bojowego. Ja teraz już karabinem się... Wow. Gdzie to w ogóle to prowadzi? Co to w ogóle za mapa jest? Kto to wymyślił? Jany, Julek. Dobra, stąd można wyjść, rozumiem. No i my jesteśmy na tym poziomie, co trzeba. I oczywiście musimy zwiedzić... Tak, musimy oczywiście wszędzie przejść, żeby dojść tam, gdzie chcemy. O kurde. Co, on mnie usłyszał? On mnie chyba usłyszał, skubaniec. Sprytna bezciula. Przyjdziesz tutaj czy nie? Tu jakiś idzie. Dobra, sprawdzę. Nie wiem, jak oni są daleko. Sprawdzę może, co tutaj jest. A, sracz. Za przeproszeniem. Czyli nic ciekawego. Tam są jacyś w ogóle z karabinem maszynowym. Tam jest jakiś jeden. <clears throat> Przepraszam. Ups. Któryś się wraca. Tamten nie wiem w ogóle, gdzie on jest. Tam. O, jest, wyszedł skubaniec. Czy on mnie zobaczy, jak ja sobie stanę tutaj? Polazł gdzieś. Aj, niedobrze, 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 nie chciałem tak. Uff. Dobra, przydałoby się coś ze snajperki ustrzelić, bo tracę te cenne naboje do pistoletu i nic z tego nie ma. Chyba że poczekamy na tamtego. Przyjemniaczka. Musiałbym się tak bardziej wycofać. Wow, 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 wow. On chyba jednak nie lubi, jak mu się zawraca głowę duperelami. Coś tak skojarzyłem. No i co? I przyjdziesz tutaj, tak? O, pff, no i dupa.
Co oni rzucają? <laughs> Jakie w ogóle lamy rzucają gdzieś tam te granaty tak daleko. No i na pewno sobie zaraz dadzą spokój. A ja tutaj cały czas jestem. Kochani, tutaj wasi koledzy leżą na ziemi ubici jak świnie. No, a wy sobie dajcie spokój. No jesteście ostrożni. Bardzo dobrze, no bądźcie ostrożni, co mi z tego. Dobra. Trzeba zrobić... O kurde, namnożyło ich się tam. Trzeba by było zrobić jakąś rozpierduchę porządną, a nie... Jest tam, kurde, ten cwaniak. Jak ja mam to w ogóle go ustrzelić? O, znowu mi gdzieś polazł. Bardzo chętnie bym go ustrzelił, kurde, jeszcze raz, no ale... Gdzieś mi, kurde, uciekł, no. Już nie ma co wykonywać tej misji po cichu. O, idzie. Sobie ciebie namierzymy. No gin, stary, no co ty jesteś? Albo ja mam taki słaby karabin bojowy, albo... Nie wiem, no chyba ten karabin bojowy jest taki słaby, albo on ma ciężki hełm. No wychyl się, Jensen, no co za łajza. Teraz to już po ptokach. I widzicie, i znowu jestem pewien, że najlepszy w tej grze jest pistolet. Pistolet, tłumik i celownik laserowy. To jest to. No patrzcie, no. Ło, fuck. Mhm. No i się pospieszyłem chyba z tym mówieniem, że to jest najlepsze. Dziękuję. Jeszcze jeden by się przydał. No, chodźcie, chodźcie. Zabijam masowo. Już mnie denerwuje, że nie mogę sobie z nimi poradzić, no. No giń! Jezus, ile ja amunicji stracę na takiego typa. No, ja mam was na muszce, bo jak wy chcecie do mnie przyjść, no to proszę bardzo, wychylcie się tylko. No. Kto wychyli łepek? Odstrzelę, odstrzelę! <clears throat> No nie. Aż mi się niesmacznie zrobiło w buzi, bo po prostu żaden nie podejmie rękawicy. Ej, skąd on jest tutaj tak blisko?
Ojajaj. No i widzicie. I taki jeden przyjemniaczek z drugim zrobił się ostrożny. Teraz to już za późno. Teraz to ja was wszystkich powybijam, bo mnie po prostu wkurzacie. No nareszcie. Kurde. Załajza, dobra. Może temu w końcu... O. Ileż można, kurde, celować? Zrobić jakiś reload? Czy starczą nam 22 naboje na takiego jednego? No to zapraszam. Dziękuję. I to było chyba na tyle. Czy jeszcze jakiś ma zamiar tutaj przyjść? Bierzemy do łapy spluwę. No już mamy tylko 36 naboi. To nie jest tak wesoło, kochani. Nie jest tak wesoło. O, palm to. Może coś ciekawego. Wszystko zrobione, zamek zainstalowany. Tu masz jego kod. Zamek do sejfu. A, widzicie. Zameczek do sejfu. No proszę. Czyli co robimy? Szukamy sejfu. Cóż tam jest? Pistolet maszynowy. To on za bardzo nam nie będzie potrzebny. Wow. Jeszcze tam są jacyś. Dobrze skumałem? No i co? I mi wybiła godzina. Któraś? Nie wiem w ogóle, która godzina mi wybiła. No to jakiś inny zegarek. Jeszcze tam jeden, kurde, przyjemniaczek chodzi. Dobra, sprawdźmy, co mamy tutaj. To na pewno nie jest safe. Nie, to nie jest safe, to jest jakaś klatka. Nie wchodzę tam, bo jeszcze mnie zamknie. O! Tam jest jakieś ulepszenie i na bank byśmy mogli się przebić z tamtej tutaj. Jeżeli mielibyśmy... O, tutaj jesteś gdzieś. A nie, ty jesteś wyżej chyba. Jeżeli mielibyśmy odpowiednie możliwości przebijania się przez ściany. Niestety żadnego szybu wentylacyjnego nie ma. Tak, to są chyba ci na górze. O kurde. <gasps> Ja pierniczę, to jest Malik. Bez przesady. <gasps> O, przepraszam. Nie chciałem tego zrobić. Wypaliła mi serio. Sama broń mi wypaliła. Nie wiem, co to było. Schowaj, bo nie chcę jej kiereszować jeszcze. Ja pierniczę, co oni ci zrobili? Co oni ci zrobili? Myślałem, że już cię odrutowali. Ale ty w ogóle już chyba nie żyjesz. No nieźle, nie, nie, nie. Uff. A chciałem ją naprawdę, chciałem ją uratować. Co się coś zmieniło? Tak. Chciałem ją uratować, no ale nie udało się.